Jak stawiać granice? Granice w Twoim małżeństwie i granice na zewnątrz tego małżeństwa. Zapraszam Cię na kolejny film. Cześć, dzień dobry bardzo, dzień dobry bardzo. Ja nazywam się Kasia Nowosielska i jestem mediatorem i trenerem mentalnym. I dzisiaj chciałabym z Tobą porozmawiać trochę w kontynuacji poprzedniego odcinka, który pojawił się na tym kanale, a mianowicie poprzednio mówiłam o tym, czy młode małżeństwo powinno mieszkać z teściami czy z rodzicami, a dzisiaj będziemy sobie ten temat troszkę kontynuować i na wstępie pragnę Ci powiedzieć, że jeśli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to zapraszam się do subskrybowania, zostawienia komentarza, łapkę w górę, bo to Ty decydujesz, które kanały na YouTube się rozwijają i swoim subem możesz sprawić, że moja dobra nowina poniesie się dalej w świat. Przechodząc do meritum dzisiejszego filmu, nie ma, naprawdę nie ma, albo może tak, małżeństwa, w których nie ma problemu z relacjami z teściami, z rodzicami, są naprawdę w mniejszości. Większość małżeństw, które się zjawia na konsultacjach, na mediacjach i chce zażegnać ten kryzys swój, który ma w związku, albo jest już w trakcie rozwodu, ma jakieś problemy na linii rodzice, na linii teściowie. Oczywiście to w dużej mierze jest spowodowane przez to, że rodzice, teściowie lubią wtrącać się w małżeństwo swoich dzieci. Niektórzy to tak, często mamy tak mają, że uzależniają swoje dzieci emocjonalnie, czasem nie lubią synowych, bo czują zazdrość wobec tych synowych i chciałyby przywiązać, rodzice też chcieliby przywiązać te swoje dzieci i nie puścić ich. Tylko pytanie, dla kogo oni wychowywali te dzieci? Dla siebie czy właśnie dla świata? A z drugiej strony, jak syn nie może znaleźć na przykład sobie żony albo córka męża, to jest ubolewanie, że no przecież stara panna, stary kawaler, że znajdź sobie kogoś, ożeń się. No nie dogodzisz, po prostu czasem nie dogodzisz. Ale są też takie sytuacje, oczywiście to są sytuacje w mniejszości, ale jednak się zdarzają, kiedy to rodzice albo teściowie w ogóle się nie wtrącają, mają chłodny i oziębły stosunek do swojego syna, córki, małżeństwa syna, córki i także tych wnuków. Ja znam taki przypadek, kiedy urodziły się dzieci, syn pyta, dwoje miał, mamo, czy możesz się zająć nimi, bo my chcemy gdzieś tam wyjść. Synu, twoje dzieci, twój biznes, odpowiedziała mama. Więc tak też może być. Są też takie typy teściów, teściowych, rodziców, którzy Wypychają dzieci w świat i za bardzo się nimi później nie interesują. Być może to jest też jakiś chłód emocjonalny, który był w domu i nie za bardzo się poczuwają do tego, żeby zajmować się później wnukami. Tutaj nikt nie mówi o tym, żeby codziennie im te wnuki przywozić, tylko raz na jakiś czas. No mi się też wydaje, że to jest kwestia tego, że niektórzy są uczeni bardzo dosłownie albo nawet karykaturalnie stawiania granic i to w pewnym momencie osiąga taką swoją karykaturę, że my oddzielamy się od tej swojej rodziny, od tych swoich bliskich i nie zważamy na to, jakie role społeczne pełnimy, że jesteśmy gdzieś tam babciami, mamami, ciociami też, czy nawet synami, czy wujkami i tak mocno sobie bierzemy do serca to stawianie granic, że po prostu te drugie osoby przestają nam być, w ogóle przestaje nam na nich zależeć, są dla nas obojętne, bo my skoncentrujemy się trochę na sobie. Ja wiem, że to jest takie teraz modne pojęcie stawianie granic i tak dalej i to jest w ogóle dobre, jeśli my to robimy zdrowo, tak rozsądnie, ale to może osiągać swoje karykatury. No bo kiedyś było tak w dużej mierze, już Ci mówiłam to w poprzednim filmie, odsyłam, że były te domy pokoleniowe w znacznie większej ilości niż teraz mamy i tam po prostu wszystko się mieszało. Mieszały się uwagi teściów, rodziców, problemy młodego małżeństwa, wnuków. To było wszystko jak taka bezkształtna masa, choć w wielu domach nadal tak bywa, wierz mi, <laughs> to z mediacji, które prowadzę, to nie jest tak, że to jest sytuacja, która odeszła do lamusa. Dobrze, przechodząc do tych granic. Pojęcie stawiania granic. Przede wszystkim, zanim przejdziemy do stawiania granic z światem zewnętrznym, z rodzicami, z teściami, to warto nauczyć się też określić te granice wewnętrzne małżeństwa, bo my mamy granice wewnętrzne pomiędzy małżonkami i granice zewnętrzne, czyli to, co małżeństwo komunikuje światu. Bo wiesz, człowiek bez granic to jest taki trochę, jak ja to gdzieś usłyszałam porównanie, dom bez okien i bez drzwi. Każdy może sobie wejść, napluć na środek, położyć brudne buty na kanapę, no bo nie ma żadnych granic. Tak samo małżeństwo. Jeśli w tym małżeństwie każdy może coś powiedzieć, wrzucić swoje 3 grosze, popsuć humory małżonkom, jeszcze im coś tam nabruździć, no to znaczy, że to małżeństwo jest bez granic. Ale co ja mam na myśli, mówiąc o granicach wewnętrznych małżeństwa? To są granice, które ustalamy, wchodząc w związek małżeński. Niedobrze jest, aby te granice były zbyt sztywne, ale dobrze by było, gdyby były przepuszczalne. Dobrze by było, aby były wyraźne i przepuszczalne. Co ja mam na myśli? Chodzi o to, że ustalacie sobie przede wszystkim o te granice.
o jakich ja mówię. Jakie jest podejście do finansów? Czy dzielicie wszystko na pół? Czy ktoś za to płaci? Czy ktoś za tamto płaci? Tak, żeby nie było po prostu nieporozumień. Tylko że czasami te granice osiągają taką swoją też karykaturę i jeśli robimy takie sztywne granice w małżeństwie, to dochodzi do takiej sytuacji, że tak, ty masz swoje sztućce, ja mam swoje sztućce. Ty masz swoją przestrzeń w domu wydzieloną, ja mam swoją i ty masz akceptować, że ja codziennie wychodzę z koleżankami, z kolegami na piwo, kawę po południu i tak dalej, a że mam dzieci, to nie wiem, nie obchodzi mnie to, trzeba się tymi dziećmi, ktoś się musi tymi dziećmi zająć. To są granice sztywne, które właśnie osiągają swoją karykaturę, że dochodzi w pewnym momencie do tego, że ty masz swoją sypialnię, ja mam swoją sypialnię, a w zasadzie to nie współżyjemy razem, a to w ogóle jeszcze to będziemy mieli oddzielnych partnerów seksualnych. No to trochę to w naszym takim kulturowym pojęciu małżeństw monogamicznych jest to, że tak powiem, wynaturzenie tej instytucji małżeństwa. Granice wewnętrzne powinny być w miarę elastyczne, takie wyraźne, ale przypuszczalne. Oczywiście to się tak błędnie czasem przyjęło, to są takie gdzieś błędne stereotypy, schematy krążące, że jak my wchodzimy w związek małżeński, to nagle dwie osoby stają się jednym, tak? I jesteśmy jedna jako taką bezkształtna masa, a to wcale nie o to chodzi. Wy wchodzicie w to małżeństwo jako dwie indywidualności. I teraz, aby to małżeństwo miało smak, taką było posolone, no to wiadomo, że macie inne temperamenty czasami, inne hobby, inne zainteresowania i teraz grunt, żeby to wszystko pogodzić, żeby sobie na przykład ustalić, że ktoś tam jedziemy na wakacje w jednym tygodniu w góry, a w drugim nad morze, bo ona lubi morze, a ja lubię jeździć w góry. Że ustalamy sobie, okej, no to jednego dnia, raz w tygodniu ja zajmę się dziećmi, a ty sobie wyjdziesz z koleżankami na piwo, kawę, cokolwiek tam lubisz, czy na fitness, czy na taniec, a raz w tygodniu ja sobie wyjdę z kumplem na piwo i po prostu się jakoś dogadamy. Chodzi o to, żeby te granice były przepuszczalne, ale takie wyraźne, bo wy macie swoje zainteresowania i każdy człowiek potrzebuje jakiejś też swojej przestrzeni. Dobrze, żeby miał swoją przestrzeń, już zwłaszcza mama, która jest w domu z dziećmi, dobrze, żeby miała jakąś taką przestrzeń na kultywowanie swojej pasji, czy tam, żeby mogła wyjść z domu, jak to moja koleżanka robiła na przykład przy trójce dzieci, zapisała się na kurs szycia i wychodziła sobie z domu, żeby sobie uczyć się szyć sukienki. To tyle, jeśli chodzi o granice takie wewnętrzne. A teraz granice zewnętrzne. Cóż to są natomiast te granice zewnętrzne? Granice zewnętrzne to jest zakomunikowanie światu, hej, my jesteśmy oddzielnym podmiotem, jesteśmy małżeństwem. To jest sytuacja, w której przede wszystkim teraz my tworzymy małżeństwo, ja i on, moja żona i mój mąż. I tatuś, i mamusia to już nie są najważniejsi, nie są na pierwszym miejscu. To jest ustalenie, jakie my relacje mamy z teściami, jakie relacje mamy z rodzicami, na ile oni mogą się wtrącać w wychowanie naszych dzieci, sugerowanie nam, na ile mogą nas wspomóc finansowo w zakupie mieszkania, w zakupie domu.
Często jest tak, że rodzice kupią dziecku mieszkanie, bywa tak, i to dziecko, do tego dziecka później się wprowadza na przykład dziewczyna albo już żona, tak, to jest czasami takie wymawianie, a dostała wszystko na gotowe, weszła do naszej rodziny, dostała wszystko na gotowe, wprowadziła się do cudzego mieszkania. No właśnie, i tutaj teraz jest pytanie, na ile to będzie obszar konfliktogenny. A często jest też tak, to jest zwłaszcza na wsiach tak bywa, że dom rodzinny jest przepisywany z pokolenia na pokolenie, jest jeszcze gospodarstwo i wszystko się tam miesza jak grocha z kapustą w tym domu rodzinnym. Mieszkają jeszcze rodzice, teściowie i oni też tam czasem się lubią wtrącać. Ja znam na przykład też taki przypadek z mediacji, gdzie i jest wspólna rodzinna firma, rodzeństwo ją prowadzi i jeszcze mają wspólny dom, co prawda każdy ma oddzielne wejścia i mieszkają ze swoimi mężami, żonami, ale to jest obszar naprawdę taki konfliktogenny, tam się za dużo różnych rzeczy razem miesza i z tego po prostu konflikty wychodzą. Dlatego tak ważne jest ustanowienie właśnie tych granic takich zewnętrznych i ustalenie, jakie my mamy tutaj relacje z naszymi rodzicami, z teściami, na ile nasze sekrety są też przedmiotem dyskusji na forach rodzinnych. Taki klasyczny przykład naruszenia tych granic zewnętrznych, no bo to też nie tylko chodzi o, gdy małżeństwo ustala granice zewnętrzne o relacje, stosunki z teściami, ale na przykład w ogóle z innymi osobami, gdzie komunikuje, że powstał oddzielny byt. No, klasycznym przykładem złamania tych granic zewnętrznych jest zdrada, kiedy wdziera się trzecia osoba albo nawet dwie osoby do tego małżeństwa i te granice zostają naruszone. Dobrze jest, abyście sobie ustalili, żeby te granice były wyraźne, ale nie takie sztywne, bo pytanie, czym jest to, że nasza intymność, nasza indywidualność, my jako małżeństwo się teraz liczymy. Czy my mamy prawo wychodzić do ludzi na zewnątrz, spotykać się z koleżankami, z kolegami, wyskakiwać na piwo, zwłaszcza kiedy urodzą się dzieci, jak my to pogodzimy? Czy my mamy prawo na przykład pomagać innym osobom, na ile pomagamy, jeśli mamy rodzinę, na ile ta druga osoba, ten partner może zostać z dziećmi, a ja pojadę i tam komuś pomogę? No na ile te granice są elastyczne? Też z tymi granicami to jest tak, gdy one są sztywne, pojawia się, gdy jest zazdrość, one tak sztywnieją, gdy jedna osoba jest w ogóle zazdrosna, nie tylko, że na przykład żona wychodzi i spędza czas w klubie nocnym i obmaca ją jakiś inny mężczyzna. To nawet nie o to chodzi. Niektórzy są zazdrośni o to, że ta druga w ogóle osoba wychodzi i ma taki czas na wyjścia. Dlatego właśnie ta zdrada, a z drugiej strony zazdrość, to może być klasycznym przykładem, gdzie te granice ulegają wykarykaturzeniu. Bo z jednej strony zazdrość I niepozwolenie, aby ten partner wychodził gdziekolwiek, spotykał się z kimś innym, to są usztywnienie granic za bardzo, aż to w drugą stronę przechodzi. Natomiast sytuacja, gdy dochodzi do zdrady i wdziera się w nasze małżeństwo osoba trzecia, albo nazbyt mocno ingerują rodzice, teściowie, to jest sytuacja, gdy te granice są nazbyt przepuszczalne. Więc dlatego dobrze jest, aby one były wyraźne, ale aby nie były też przepuszczalne i elastyczne, dostosowywały się do danej sytuacji. No. To tyle w dzisiejszym filmie. Daj znać, czy się z tym zgadzasz, czy nie. Może coś dodasz od siebie. Może masz przykład jakichś takich dobrze ustalonych granic, a może widzisz, jak to u kogoś źle wygląda, źle funkcjonuje, więc podziel się tu, bo to są cenne wskazówki, wymiana doświadczeń i korzystanie z tego. Korzystajmy z tego wzajemnie. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa!